Kręgu monet, czas wiruje, każdy krążek tajemnicę blask srebra w dłoniach mnie czaruje. Rostek opowiada, historia leży wszędzie. Pierwsza miłość, druga Rzeczpospolita, tu z roku trzydzieści dwa blaskiem zachwyca. Koszulna postać, skrzydło jak wiatr, czuję dumę, to mój srebrny świat. Monety jak lustra dawnych dni, każda opowiada, co w duszy tkwi.
Zapraszam na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Jeśli cenisz numizmatykę i szukasz sprawnego miejsca na zakupy, s numizmatyka kropka p l jest idealnym wyborem. Szeroka oferta, pewne źródło i profesjonalne podejście. Dla każdego, kto kocha historię zamkniętą w monetach. Zapraszam serdecznie na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, dzisiaj omówimy sobie złotówkę z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Jest to wzór dla trzech następnych roczników. Opiszmy sobie najpierw monetę. A więc waga monety jest to dwa przecinek dwanaście grama, średnica dwadzieścia pięć milimetrów. Moneta jest wykonana z alupolonu. Alupolon jest to odmiana aluminium. Ran, bok, obrzeże ząbkowane, stempel zwykły. Projektantami byli, było państwo. <laughs> Awers <clears throat> zaprojektowała pani Stanisława Wątróbska-Frindt, a rewers Józef Koreń i Anton Hám. Nakład monety z osiemdziesiątego szóstego jest to sto trzydzieści tysięcy dziewięćset, przepraszam, sto trzydzieści tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sztuk. Przejdziemy sobie za chwilę do Allegro, ale opiszmy sobie jeszcze monetę. W centralnym punkcie umieszczono godło orła bez korony i jak wspomniałem, jest to nowy wzór monety złotowej, który będzie powielany w trzech następnych, w dwóch następnych rocznikach, a ogólnie występuje w trzech, w osiemdziesiątym szóstym, osiemdziesiątym siódmym i osiemdziesiątym ósmym. <clears throat> Więc orzeł został tu po prostu odchudzony. W otoku Polska Rzeczpospolita Ludowa, pod orłem data tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć, dwa przerywniki w formie kropek i pod łapą orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej M W. W otoku również mamy ozdobne pół perełki. Na rewersie, jak widzimy, mamy cyfrę jeden, skrót nazwy nominału złoty oraz łuk laurowy przewiązany, przepasany wstążką lub wstęgą. <clears throat> Przejdziemy sobie zaraz do Allegro. I moi drodzy, Także już pokazuję. I jak zawsze, może troszeczkę większe zrobię. O, od najwyższej mamy nominał i rok oraz nominał. Tutaj gościu, yy, przejrzałem jego parę yy, ogłoszeń na Allegro. Facet oderwany yy, od rzeczywistości. Widzicie tą cenę dwa tysiące osiemset złotych. Yy, no trzeba by mieć yy, strasznie mało wyobraźni, żeby takie ceny <laughs> wstawiać. A może wręcz przeciwnie, ten człowiek ma za dużo wyobraźni i te ceny, ta cena tutaj jest absolutnie z pip wyciągnięta. Także absolutnie nie. Tu mamy destrukty, w tym roczniku dość często występowały. Zresztą możecie to sprawdzić też na OneBit w historii. Także sto dziesięć tutaj za destrukt. Tu mamy już monetę wyglądającą na menniczą za trzydzieści złotych. Tu siedemnaście, osiemnaście, siedemnaście, piętnaście, dziesięć i tutaj mamy na zdjęciu, nie wiem czy jest to tylko zdjęcie poglądowe, ale sześć złotych. A tu mamy za sześć złotych i naprawdę menniczą, bo jest opisana mennicza. Także tu mamy za pięć złotych. Mennicza minus jeden za pięć złotych. Tutaj mamy z rolki za pięć złotych. No i tu już widzę dalej nie są to już mennicze monety. Także ta moneta nie powinna kosztować więcej jak pięć złotych, a dziesięć złotych. To jest właśnie ten przedział pięć a dziesięć złotych. Dobra, a my sobie tymczasem przejdziemy do OneBit. Oczywiście dwie pozycje. Moneta bez gradingu i moneta w gradingu. A więc jak Wam się teraz wyświetla, jeden złoty, osiemdziesiąty szósty rok, Warszawa, U N C, stan jeden. Bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny egzemplarz. Cena wywoławcza dwadzieścia złotych, co mnie bardzo zdziwiło. No ale ktoś to wystawił, tak? Więc cena wywoławcza dwadzieścia złotych, a moneta sprzedała się za czterdzieści siedem złotych. Także jest duża przebitka wedle mm, Allegro. Teraz przejdziemy, <clears throat> przepraszam. Teraz przejdziemy sobie do monety w gradingu. Jak Wam się teraz wyświetla, jeden złoty osiemdziesiąty szósty rok, N G C M S sześćdziesiąt pięć.
I było to w sumie chyba naj-, jedyna moneta z tak wysokim M S-em, o ile pamiętam, yy, która sprzedała się najdrożej, najdrożej. A więc moneta yy, miała cenę wywoławczą pięćdziesiąt złotych, a sprzedała się za czterysta trzydzieści siedem złotych. Także widzicie, że cały czas jest przebitka między monetami ogradowanymi, ogradowanymi a nieogradowanymi. Także warto kupić, wyszukać sobie jakieś ładne naprawdę egzemplarze i wysłać sobie do gradingu. Dobra, moi drodzy, jest to na tyle. Oczywiście, jak zawsze, na końcu zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Osoby, które oglądają, a nie subskrybują. Wasza subskrypcja pomoże mi w rozwoju kanału. Także zapraszam. No, oczywiście również dziękuję osobom, które już zasubskrybowały mój kanał. Piszą komentarze, lajkują, dyslajkują. Także za to również dziękuję. Dziękuję również moim wspierającym mój kanał na YouTube. I również dziękuję moim wspierającym mój kanał na YouTube przez portal Patronite. Także bardzo, bardzo dziękuję. Jest to na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.